Ursusik C trzysta trzydzieści po remoncie. Całkowity remont przeszedł. Wizualny, jak i techniczny. No. Ładny. <laughs> Jest trzydziestka, jak się patrzy.
Żółta ładniejsza.
Nie, nie, nie. Ale po remoncie bardzo ładny. Przed remontem był chyba w gorszym stanie, nie?
O wiele.
No. A była czerwona? Czy też żół- czy żółta?
Nie wiem, chyba czerwona. No, żółta.
No, przed remontem.
Czerwona.
<laughs> To żółta czy czerwona?
Czerwona.
To się zdecyduj.
Czerwona.
No. Kabina naglak. Nu- nówka śmigana. No i co? To by było na tyle. Taki krótki pokaz. Trzydziestki. Zostawcie łapkę w górę, suba. No i cześć.